Siemacie ludziska, jestem Juzeqq LS i witam na początku osoby, które ze mną są. Dziękuję wam bardzo, że w ogóle są. Jest to Dajashi. Hello. Teraz taki świerszczyk, taki. <laughs>
To bardziej brzmiało jak takie łóżko, takie zgrzytające łóżko.
O, akurat ten Josie robi live'a. Także pozdrawiam cię, Josie. Dobra, więc przywitajcie się. Dajashi jeszcze raz, witam cię serdecznie.
Hello.
No i Dewiego oczywiście witam też.
Yoshi, ty chuju.
<laughs> Jesteśmy na mapie.
Cześć, Józek, znaczy się.
Co?
<laughs> Znaczy cześć.
<laughs> No jesteśmy na mapie Kurka Nielotka.
Nie.
Pamiętacie, w poprzednim odcinku robiłem sobie tam zbierałem sobie te wyprasowane te belki. A dzisiaj będziemy brać się za oreczkę. Moim ciągniczkiem oczywiście 60, no bo jakby inaczej 60 tylko w skibie będzie szła.
<clears throat> Parabole tańczą, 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 tańczą.
Dobra, wsiadamy.
Nie jedziesz parabolą jakąś?
Nie?
Parasieczką.
Źle zrozumiałem.
<laughs> Nie, nie jadę parabolą. Jadę 60. Dobra panowie, to co byście pragnęli dzisiaj pogadać, tudzież odpierdolić?
Co on kurwa tyle damage'a zadaje? Z czego on tyle damage'a zadaje?
Steel Heart.
Nie wiem.
Steel Heart DW.
Się domyśl.
Aha. Jeszcze to.
O kurwa.
Ech, gramy w Mario w lewo.
<laughs>
Zginąłem na midzie.
Zginąłeś w pierwszej planszy?
<clears throat> Zginąłem w ujemnym świecie.
O kurde.
Czy to Yoshi, patrz na to. Gdzie ile?
Co jest? Przecież ciągnik jest podniesiony. Znaczy ciągnik, ten, pług jest podniesiony. Zaczynamy tutaj pod tego.
Ja jestem w stanie tylko jedno powiedzieć, że niedawno zakupiłem
No. <laughs>
nowe słuchawice i testuję.
Nowe słuchawki?
Tak.
O panie.
Takie fajne są w miarę.
O, za szybko trochę.
No fajne, ale nie podoba mi się.
Ale jakie słuchawki?
<clears throat> Sennheiser jakieś takie.
Ryzen Kraken.
Sennheiser.
Jaki?
Sennheiser.
Jakieś niemieckie. No bo tak, jak zobaczę nazwę, to ono to tak niemiecko, taki ma niemiecki wybrzmięk, że ja cię pitolę.
Ja. Wybrzmięk?
<clears throat> No, jedno z lepszych firm, jeśli chodzi o słuchawki.
Mhm. Nie wiem, ja się nie znam.
Ja zrobię sobie, że tak powiem, taki tutaj początek. O, sąsiadowi wjadę na pole.
Ja pierdolę. <clears throat>
Ja pierdolę, sąsiadowi wjadę na pole. <laughs>
Kurwa moje pole.
Kurwa, moje pole. Nom, nom, nom. Dobra, tutaj sobie zaczniemy tutaj tylko po ten kawałek i później już sobie będziemy od środka lecieć. Dobra panowie, to o czym chcielibyście dzisiaj tutaj na odcinku porozmawiać?
<clears throat> Paweł rządzi.
<laughs> O moim polu?
Nie.
<laughs> Nie. Czemuż to?
<clears throat> Wiesz, ile mi twoje pole interesuje, Polaku?
<laughs>
Nie wiem.
Ja zawsze mam
Ja sam nie wiem.
takiego klienta, że zawsze dzwoni do mnie. No witaj bracie Polaku. <laughs>
What?
Taki dziadziu starszy, nie? Fajny gość, naprawdę, kurde. Witaj bracie Polaku. <laughs>
To taki, jak to się mówiło, kurwa, jakie to było słowo? Klawy gość.
No, dokładnie. Fajny, fajny. Zawsze dobre napiwki daje. <laughs>
<laughs> Zawsze dobrze daje na piwko. <laughs> No. To jest wyginiąca rasa.
Ale jaka rasa?
Takich klawych gości.
A, no tak. Naprawdę. Jeszcze praktycznie, kurde, co nie wiem, tam co 2 tygodnie bierze ode mnie, ale naprawdę... Chłopie, za każdym razem jak bierze ode mnie, nie, wodę, to zawsze, kurde, napiwek tam. I to jeszcze pytanie, czy kurde, czy mi pasuje? <laughs>
<laughs> Za każdym razem jak bierze od ciebie. <laughs>
Tylko czy jak bierze ode mnie wodę, nie? To za każdym razem pada pytanie, czy mi pasuje, czy to ten napiwek mi pasuje?
A, wodę, dobra.
Czy nie za mało przypadkiem?
Dobra, bo już myślałem, że... Dobra, to jak wodę bierze, to jest okej. Myślałem, że co innego bierze od ciebie. <clears throat>
Spadła.
To rączadę.
No bo on bierze orężadę. <laughs>
Co spadło do mnie? Polaku! <laughs>
Dobra.
Ty jebana kurwa komunistyczny chuju gruba, gruba, kurwo.
Polaku!
<laughs>
Ja wiedziałem, że zapraszając chłopaków będzie grubo. <laughs>
Grubo, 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 grubo.
Albo grubo, albo wcale, nie?
Całe życie na przypale. <laughs>
Ja się miałem śmiać tutaj.
Au.
Yep, au.
No, nowy Diablo wychodzi, nie?
Czwórka. Znaczy, powiedzmy się, że wychodzi to jest kiepskie słowo. Bardziej powiedzmy, że
Wpierdala się
Znaczy tak, wychodzi.
wychodzi. <laughs> Jeszcze nawet nie wyszło, ale już wychodzi. <laughs>
Wychodzi jak bobek z dupy.
na...
<laughs>
Nie wiem, widziałem gdzieś tam tego. Trailer. Ja oglądałem ostatnio w ogóle materiał, kurde, że TVP gry się coraz bardziej rozpala, że jakieś tam kurwa w ogóle nowe te.
A to jeżeli chodzi o TV gry, to tak, bo wszyscy tak naprawdę, którzy robili content, odeszli, więc zostały te osoby.
Tak, teraz się nazywa to znowu oni chyba, to znowu oni, coś takiego się ten nowy kanał nazywa.
Kogo obchodzą TV gry? Kto to kurwa ogląda w ogóle?
Ja oglądałem.
<laughs> Teraz się nazywa to znowu oni. To właśnie oni robią, kurde, już ten. <laughs> Kurde, fajny, fajny to właśnie ten, co Head i ten drugi, nie? Jak on się nazywał, kurde, zapomniałem.
Head.
Head i ten drugi. Mefgandir? Coś takiego.
Milgandir, tak, jego brat.
No. Oni zrobili, kurde, sobie teraz sobie wyrobili, że za śmieciarzy zawsze są przebrani.
Tak, bo robili serię ten, nie,
Sery zagraj w gówno.
blisko, gry z kosza.
Gry z kosza, no. No i teraz zrobili, kurde, że zawsze za śmieciarzy są przebrani. <laughs>
<clears throat> Biedny Z nafidował się na początku, teraz chuja może zrobić. <laughs> Za każdym razem jak ulta używa na mnie, to ja trąbkę w drugą stronę.
Tak. Grają.
A, ale noob. <laughs>
Orka nam tu dosyć dobrze idzie.
I jakie cringe'owe to, co powiedział Nautilus.
Yeah, I didn't expect anything more.
Tym bardziej, że to mnie nazwał Dickiem, kurwa.
Przynajmniej from his name.
Tiki, tiki.
<laughs> Patrząc na to, jak się nazywa, to tylko cringe'a się od niego spodziewałem też, więc wszystko się
Mam nadzieję,
O.
zgadza.
że mi się nie spali ta lasagna.
O, w sumie tak.
<laughs> Że zdążę odcinek nagrać.
Żeby ci nie spaliła lasagna.
No, dokładnie.
I przypilnuj, bo ci ucieknie.
Lasanga?
Lasagna, no.
Kto tak tyle kurde pinguje?
W sumie...
<laughs> Nie wiem, proszę pana, ale wiem, że orka mi fajnie idzie. Mam nadzieję, że skończę na odcinku. O.
Powinno się udać, pewnie, że tak.
A lasagna się spali, ale odcinek będzie nagrany. <laughs>
Najważniejsze rzeczy zostaną.
Po co?
Oczywiście.
<laughs> Lasagne zjesz nie ma, ale odcinek nagrasz i dalej jest.
No, oczywiście.
<laughs> Ale się rozchitałem, kurwa mać.
Masz 21 kill, no to się dziwisz?
No. No nie.
Jeszcze muszę się zastanowić, które pole będzie jako drugie.
Kurwa moje pole.
Nie? Kurwa moje pole. Kurwa moje pole. Nieposionym! Nieposionym! Tylko jeszcze posiać nie zdążyłem. Badum ps.
A, zginąłem w końcu. W końcu mnie dobili. <laughs>
Jaka radość. Dobili w końcu. Jej. <laughs>
Już chyba z 10 minut nie zginąłem, a gram Yasułem, więc coś tu nie pasowało.
Już czekał. Kurwa, no kiedy mnie w końcu dobiją? No ja pierdolę.
Już czeka na swą kolej. <laughs> Już puka do drzwi.
I już czeka na swą kolej, nawet bilet kupił.
Chuck Norris już się zbliża, już puka do mych drzwi.
<laughs>
<laughs>
<clears throat>
Biegnę go przywitać. Skopa zajebie ci.
Skopa wiedzie w drzwi.
<laughs>
<laughs> Kurwa mać.
O szczęście niepojęte, Chuck Norris zbliża się.
<laughs> Kurwa mać.
Kurwa, tu się smutne hity tworzą. <laughs>
Jakie smętne?
No.
Smętne hity.
<laughs>
<laughs> Okej, można i tak.
Oczywiście. Jeszcze jak?
Weź tego.
Ja wiedziałem, że...
Hop. O.
O, hop! <laughs> Masz hop.
No mam.
O kurde. Kłaczek. <laughs> No idzie nawet orka dobrze. Pół pola już jest zaorane.
<clears throat> Ja pierdolę.
Gość, ale mnie nie trafił w tym centrum.
Co?
Poginęli my.
Aha.
Nie.
Popatrz się na mojego Blade of Ruined King.
Ile?
Do fucking...
Ile?
<laughs>
Ile?
Ile?
Co cię napadło?
Women.
<laughs> Co ci napadło, women? <laughs>
Timo do reportu, Nautilus i Xante też.
Tamto chyba, tamto pole dalej sobie weźmiemy.
Ajejej, kolejny mecz za nami. Zostaliśmy sami. Z przeciwnikami.
Hey, wake up.
Ale damage'em czekał.
Dobra, zaraz będę kończył odcinek.
O kurczę, coś tak wcześnie trochę.
No tak, bo kurde, muszę pójść zobaczyć lasagne, żeby mi się nie spaliła.
<clears throat> Tam lasagnę będziesz patrzył.
No.
Nie, tam troszkę węgla nikomu nie zaszkodziło.
<laughs> Trochę węglowodanów.
Okej, kto miał być reportowany, został zreportowany.
Ja może skończę tą
Dobra. To ja
Ja się mnie zreportował.
Mam ustawiony budzik za 5 minut, za 6 minut mi zadzwoni. <laughs>
Nieprawda.
Co ci zadzwoni?
Budzik mam ustawiony, żeby na 30 minut, bo pisało na lasagne, że 30 do 35 minut.
A.
Powinno się piec.
<clears throat> Fajnie.
Fajnie.
Dupsko. <coughs>
O, ciach.
No fajnie, ale nie podoba mi się.
<laughs> Nastrałem.
Zgodzę się.
<laughs>
Do wyboru.
Kutafik się.
Nasrałem.
<laughs> Co gotujesz? Wodę. O, jaka świąteczna atmosfera się zrobiła. A co dodałeś? Soli.
Soli. Klasyka. Ale pojemy.
Kapitan Bomba na zawsze w naszych sercach. <laughs>
Ale nie powiedziałem, że się z tobą podzielę. Dawaj zupkę, bo odstrzelę sobie łeb. A wtedy zginiesz z nudów. <laughs>
Otóż nie. Powiem szczerze, panowie, że ta orka nawet idzie.
Nie.
O, przepraszam, wymknęło mi się.
Jeszcze jak?
O, straż pożarna jedzie gasić moją lasagne. <laughs> Ja pierdzielę.
Gdzie ten mały?
<laughs>
<laughs>
Patrzcie, jak fajnie, kurde. Akurat skończę orkę.
Co cię napadło, kurwa, człowieku?
Mam nadzieję, że będzie...
Ja nic nie mówię.
Jej!
Miau.
Miau. Jada, kurwa. No, bo i w tym momencie przypomina się, kurde, niedziela, rosołek i familiada.
<laughs> No.
Czarnoksiężniku!
<laughs> Macie to? Kurwa! Mać!
Czekaj.
Oreczka zakończona. Nie to rozpierdala.
Jeszcze jak?
<laughs> Jak widzicie, zakończyliśmy orkę. Udało się nawet dzisiaj na odcinku to ogarnąć, także jest git. <laughs> Jednak nie jest git.
Nie udało się ogarnąć. Albo nie.
O kurwa. Kurwa! Mać! Kurwa! Nie zmieści się. No, nie zmieści się tu, wiem, że nie.
<laughs>
Dobra, tu sobie jebniemy ten puk.
Oj.
Jeb fireballa!
<laughs> Widzicie, orka została zakończona. Chowamy sobie ciągniczek. W następnym odcinku będzie bronowanko oczywiście. I jeszcze sobie spróbuję sobie ogarnąć pole, które będziemy...
Na następnym odcinku będzie...
<laughs> Nie, mój nie. Chyba że chcesz pokazać, no to nie ma problemu.
Co cię napadło?
Women.
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra panowie, więc... <laughs> Zamkniemy sobie bramę. Dobra panowie, bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną na tym odcinku.
A ja mam jeszcze jedną rzecz do powiedzenia.
No i na moc.
Mam jeszcze jedną rzecz do powiedzenia.
Słucham cię.
Dziękuję bardzo.
I chuj.
Dobrze panowie, więc bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną na odcinku.
Za to będzie 2 dychy dopłaty.
Dobra, dopłacę ci te dwie dychy, chuj. Stać mnie. Jestem kaskaderem, pracuję w Hollywoodzie.
Dobrze. Ja nie.
Dobra, więc dziękuję ci Dajashi i Devi, że byliście ze mną.
A dzięki, dzięki.
No i cóż, nie pozostaje mi nic innego jak pożegnać się z wami. Trzymajcie się cieplutko. Do kolejnego odcineczka. Cześć.
Pa, pa.
Dajashi, pożegnaj się.
Nara.
Naura, cześć.